Przypływ mądrości mierzy się upływem żółci. Ty jesteś młody i głupi, zbyt często lubisz się upić.
This is Sparta!
Ledwo stoisz na nogach, twój rozum już śpi, ty jeszcze nie. Wypiłeś już dosyć, więcej chcesz. Musisz udowodnić wszystkim, że z tobą się k***a nie zadziera.
Dawaj na 3 UE.
Wypić, zapalić i udawać pedera.
Raz, dwa, trzy.
Potem wrócić do domu, na swoją kobietę się wycierać. Gdy ona zbiera coś z ziemi, próbując coś zmienić. Ja nie chcę już tego przeżywać, wybacz, zmywać to, czym rano będziesz żygać. Po wódce i piwach nie będę patrzeć, jak przegrywasz, jak coraz bardziej odpływasz. Ostatnia iskra domowego ogniska ledwo już błyska, a każda bliska osoba to czyjaś pyska i ściska wyzwiska. Mamy przecież te same nazwiska. Więzy słabną, nerwy słabną, uczucie gaśnie, rosną właśnie, a właśnie w tym czasie twoje dzieci dorastają w hałasie. Desperacja rośnie, jest coraz głośniej. Uciszyć ten hałas i przestać pościć. Zepchnięci, zdepnięci, zniechęci, zaciskają pięści, by walić bez granic, na oślep, bez celu, bez wartości. 100% złości, 2 promile we krwi. Nie powstrzyma go nic, nie potrafisz jasno myśleć, potrafisz mocno bić. Otwierasz dłoń i wbijasz, uderzasz jak pijak, zabijasz siebie ją i przyjaźń. I miłość co była, czymś czym warto się upijać. Czas to nie mija, jedna mija, to na mija. Teraz patrz na łzy, rozmazany makijaż. Teraz patrz na łzy, rozmazany makijaż. G, gromadzisz go w sobie i spijasz. N, niszczy, pali mosty, zabija.
A gdzie ty jesteś?
I instynktownie budzi fobię. E, elementarne w walce z wrogiem. W, lecz wróg jest w tobie i nim płoniesz. Gniew! Gniew!
Gdzie byłaś całą noc? Powiedz, gdzie się szlajasz? Dzieci znów ryczą, ja czekam na ciebie jak pajac. Wydzwaniam do ciebie raz drugi, setny i następny. I zgadnij, co do abonent jest niedostępny. Jasne, wyładowała ci się komórka. Możesz mieć mnie w dupie, ale tam płacze twoja córka. Zrobiłem kolację, położyłem spać ją, chciała do mamy. Gdzie jest mama, gdzie jest mama, co mam powiedzieć, nie ma mamy. Gdzie ty byłaś w ogóle? Zobacz, jak wyglądasz, jak zdzira. Ledwo trzymasz się na nogach, dawno żeś nie biła.
Raz, dwa, trzy.
Co to za strój? Przy mnie ty ubierasz się łachmany.
Dziękuję.
Nic nie robisz, tylko stękasz, koczkodanie poczochrany. Ciągle...
A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey. Standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while.
Raz, dwa, trzy.
Make my move, my emotion starts running wild.
Dziękuję.
My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, yeah. And I've got this to say to you. Yeah. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more.
Synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje. Koniec imprezy. Nie ma takiego bicia.
Out. I'm gonna push it, push it, push it some more. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Ooh.
To
N?
To be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś.
O północy przez ogródek zapierdziela krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Szukam żony prostytutki.
Masz tu jeszcze więcej ognia, to towar dla ulicy. Dzwoń po 998, ogarnij kod gaśniczy. Nasi przeciwnicy płoną, ty przyglądasz się z boku. Ogień trapi ich doszczętnie, zostaje tylko popiół. Masz tu jeszcze więcej ognia, to towar dla ulicy. Dzwoń po 998, ogarnij kod gaśniczy. Nasi przeciwnicy płoną, ty przyglądasz się z boku. Ogień trapi ich doszczętnie, zostaje tylko popiół. Znów podpalam swoich wrogów, te straty możesz ponieść. Biorę kanister z benzyną i widzę, jak już płoniesz. To nie koniec mojej zemsty, zobaczysz, będziesz krzyczał, strach ci zajrzy w twoje oczy. Nie pomoże gaśnica, na ulicach widzę popiół tych marzeń niespełnionych. Tak wygląda ludzkie życie z tej niewłaściwej strony. Niepokorny przekaz wrócił, albumu już nie zmieniasz. Ogień opanował miasta, nadal się rozprzestrzenia. Siła uderzenia miażdży, ty oddychasz pomału. To powietrze już się robi, aż gęste od upału. Paru gości znów się dusi, Ten ogień topi mury, jestem przekonany święcie, to od temperatury.
Dam ci jeszcze więcej ognia, poleję ten mic benzyną. Potem stanę, będę nawijał i tak gasił go śliną. Niech ulice popłyną krwią, mamy pochodnie, idziemy po głowy naszych wrogów, to jest ich pogrzeb. Mam się, ziomeczku, dobrze, w sumie jak nigdy wcześniej, bo nasze studia płoną, kiedy wchodzimy w tę pętlę. Choć nie wozi mnie Bentley, jadę jak pierwsza liga. Dziękuję za to Bogu, że mogę tu z nimi śmigać. Patrz, naszych wrogów widać, płoną tu z nimi stosy. Chcieli wnieść tu swoją prawdę, ale urosły im nosy. Ty znów kielichy posyp i my zachady solo. To pierdolony ogień, więc powiedz, jak masz nie płonąć.
Masz tu jeszcze więcej ognia, to towar dla ulicy. Dzwoń po 998, ogarnij kod gaśniczy. Nasi przeciwnicy
SD i wave'y, z dołu wave'y, na prawego staka wszyscy magowie, wszystkie terachury, wszystko co macie. Wave'y, wave'y, terachury, wave'y, terachury w niego, wave'y, terachury, bułować, wave'y, terachury, wave'y, terachury, śpi suka, do budy suka! Jej! Dobra, do góry, lecieć ich, wybijać wszystkich! Wszystkich wybijać! Gonić ich, eksywować ich wszystkich.
Że będzie ogień i wiem to lepiej niż 2 plus 2. Poparzenia trzeci stopień, sukinsynu właś na dach. Smaruj japę pantenolem, szykuj pęgę, kładź na stole. The Prodigy Firestarter, koncerty Prodigy Omen. Zawsze z mikrofonem, pierdolone wejście smoka. Twoje wersy są spalone jak sztuki na praskich blokach. Nie słucham Ricka Rossa, La Vida Loca czy Nosa. Fire in the hole, w głośnikach wersy metoda. Diox MCZTJ, live show, bomba piroman, maraton, entertainment dog.